My mamy komfort, bezpieczeństwo, ubezpieczenia, nawigację GPS, ale czy mamy tę odwagę, tę ciekawość świata, tę gotowość na prawdziwą przygodę? 400 lat zmieniło się bardzo wiele, ale niektóre rzeczy pozostały niezmienne. Polacy nadal podróżują po świecie w poszukiwaniu wiedzy, przygód i nowych doświadczeń. Nadal kupują pamiątki, może nie mumie, ale magnesy na lodówkę też mają swój urok. Nadal fotografują się przy słynnych zabytkach, może nie wspinają się na piramidy, ale selfie z wieżą pizańską to już standard. Jest jednak coś, co zmieniło się fundamentalnie. Tamci podróżnicy byli gotowi na wszystko, na bandytów, zarazy, wojny, lata rozłąki z rodziną. Ich wakacje były prawdziwymi przygodami życia i czasami śmierci. My mamy komfort, bezpieczeństwo, ubezpieczenia, nawigację GPS, ale czy mamy tę odwagę, tę ciekawość świata, tę gotowość na prawdziwą przygodę? To pytanie zostawiam Wam do przemyślenia.